Rolnicze. Zatem zaczynamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Jedziemy.
A widzimy prasę zmiennokomorową Z pięćset czternaście metal-fach, która jest niezastąpiona w formowaniu bel rozmiarów od zero przecinek dziewięć do jeden przecinek sześć metra. Mamy tutaj szeroki podbierak z dziesięcioma ustawieniami, który pozwala nam na dokładne dopasowanie maszyny do różnych potrzeb użytkownika. Nowoczesny rotor i noże dzięki rotacyjnemu zespołowi podającemu zapewniają równomierne podawanie materiału do komory zwijania.
Popatrzmy, obserwujmy. Za chwilkę pewnie pojawi się również bela przygotowana przez
Metal-Fach.
Metal-Fach. No i oto Państwa oczom ukazuje się bela, co oznacza, że możemy...
Nie mamy nieowiniętą belę, więc przydały nam się owijarki.
Tak, więc jak mamy możliwość, to taką właśnie maszynę teraz będziemy Państwu prezentować. Firma Talex i owijarka. Zatem pięć, cztery, trzy,